Chyba nikomu w Polsce nie udało się wystartować z kalkulatorem OC i AC i po niespełna 2 miesiącach od debiutu ustalić zupełnie nowe zasady gry w branży. Nam się udało. Wspólnie z Vienna Insurance Group i Compensą w zaledwie kilka miesięcy zbudowaliśmy Beesafe. Byliśmy w stanie to zrobić dzięki technologii, skutecznie łącząc ze sobą dostęp do dwóch baz danych dla ubezpieczycieli: Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego oraz Centralnej Ewidencji Pojazdów i Kierowców. Zastosowaliśmy też zaawansowane algorytmy pozwalające na identyfikację samochodu, a technologicznym sercem naszego projektu została chmura Microsoft. W rekordowo krótkim czasie udało nam się też zbudować zespół fantastycznych specjalistów, który we współpracy z Microsoft wdrożył nasze rozwiązanie. Wszystko z myślą o wygodzie i potrzebach nowego pokolenia konsumentów, którzy większość spraw załatwiają przez internet, coraz częściej z poziomu smartfona. Aby uzyskać informację o cenie polisy, nasz klient musi podać jedynie numer rejestracyjny samochodu oraz swoją datę urodzenia. Wszystko dzieje się online przez przeglądarkę smartfona lub laptopa, a nasi klienci, aby się ubezpieczyć, nie muszą wychodzić z domu. To innowacyjne podejście daje nam przewagę na wymagającym rynku ubezpieczeń. Nazywam się Rafał Mosionek i jestem szefem Beesafe, pierwszej firmy w branży ubezpieczeniowej w Polsce, która do wyliczenia składki OC i AC potrzebuje odpowiedzi jedynie na dwa pytania.